Przyjechałem do Chełma na mecz Chełmianki, która podejmuje u siebie Orlętę Radzyń Podlaski. Bilet kupiłem przez internet i zapłaciłem za niego 15 zł. Po 33 kolejkach Chełmianka zajmuje siódme miejsce z dorobkiem 50 punktów, natomiast goście z Radzynia zgromadzili 23 punkty i zajmują przedostatnie miejsce w tabeli. Klub Orlęta Radzyń Podlaski został założony w 1924 roku i w tym roku obchodzi jubileusz stulecia istnienia. Stadion miejski w Chełmie został wybudowany w 1959 roku i ma 6000 pojemności, w tym 3280 miejsc siedzących. Na samym początku meczu to drużyna przyjezdnych miała więcej sytuacji, lecz w 16 minucie zawodnik Chełmianki został sfaulowany w polu karnym przeciwnika. Do rzutu karnego podszedł Krystian Mroczek, który pewnie pokonał Igora Bartnika. Po karnym gospodarze mieli sporo szczęścia, gdyż goście przeważali. Ale na szczęście na posterunku stał Jakub Grzywaczewski i do przerwy wynik wskazywał 1-0. W przerwie postanowiłem udać się do strefy gastro, która ma do zaoferowania sporo. Ja zdecydowałem się na mały popcorn, za który zapłaciłem 5 zł. Byłem również w toalecie, która nie jest niczym szczególnym, gdyż są to zwykłe dwa tojtoje. Jako pamiątkę zakupiłem wlepki w cenie 10 zł. Są też atrakcje dla najmłodszych kibiców, dla których są przygotowane dmuchawce. W drugiej części spotkania goście również byli groźni i stwarzali sobie sytuacje, ale gospodarze też konstruowali niezłe ataki. Kibice z Chełma w około 64 minucie spotkania przygotowali oprawę, która kończy ten sezon kibicowski dla pierwszej drużyny Chełmianki. W 73 minucie wynik spotkania podwyższył Krystian Mroczek, który strzelił już drugą bramkę w tym meczu. Lecz niestety nie zdążyłem nagrać tej bramki. W 76 minucie spotkania trener Grzegorz Bonin postanowił zmienić bramkarza i za Grzywaczewskiego na boisku zameldował się 16-letni Kuba Wereszczyński. W 86 minucie spotkania z rzutu wolnego kontaktową bramkę zdobył Piotr Zmorzyński i na tablicy wyników widniał wynik 2-1. A w około 92 minucie spotkania po zamieszaniu w polu karnym gospodarzy wynik spotkania wyrównał Mateusz Chyła. Nie był to zbyt udany debiut juniora na bramce, ale trzeba oddać cesarzowi co cesarskie, jedną stuprocentową akcję obronił. Chwilą po straconym golu sędzia zakończył to spotkanie, w którym łącznie padło 4 bramki. Był to ostatni mecz w sezonie obydwu drużyn. Chełmianka zajęła siódme miejsce z dorobkiem 51 punktów, a drużyna z Radzynia miejsce 17 i zgromadziła 24 punkty, które nie pozwoliły im na utrzymanie się w tym sezonie w trzeciej lidze, czwartej grupie. Piłkarze dziękują kibicom, a kibice piłkarzom, po czym zbijają symboliczne piątki. Mam nadzieję, że jeszcze nie raz odwiedzę Chełm, by wspierać Chełmiankę. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało i do zobaczenia.